Nie każdy wie, nie każdego to interesuje, nie każdy to popiera. Chodzi o to, że już nie można chodzić po kładce i jest to proces nieodwracalny. A dlaczego? Kładka nad torami pójdzie do rozbiórki.
Od kilku ostatnich lat z tej kładki nie korzystamy, jest ona wyłączona z powodów technicznych. Mieliśmy kilka planów dotyczących tej kładki. Jeden był, jednym z nich był remont tego miejsca i doprowadzenie go do użyteczności, ale ostatecznie jednak przeważył, można by powiedzieć, zdrowy rozsądek, bo koszty remontu byłyby naprawdę bardzo wysokie.
Wybudowana w Ostródzie ponad czterdzieści lat temu piesza kładka nad torami nie spełnia wymaganych dziś standardów i przepisów. Nie jest dostosowana do potrzeb osób niepełnosprawnych. Montaż wind dodatkowo zwiększyłby koszty remontu. Problemów wokół tego miejsca trochę jest.
Lepszym rozwiązaniem dla M P C u będzie puszczenie rur pod torami niż puszczenie ich górą przez kładkę, a dla samorządu miejskiego rozebranie tego dziś straszydła, nie bójmy się powiedzieć, które raczej odstrasza niż przyciąga. Także myślę, że duża szansa jest, że jeszcze w tym roku tej kładki w Ostródzie nie będzie.
Kładka jest nieczynna od pięciu lat z powodu złego stanu technicznego. Pokonanie schodów kiedyś stanowiło powód do narzekania. Był jednak zasadniczy plus. Nie było trzeba czekać, aż pociąg przejedzie i rogatki się podniosą. Teraz trzeba stać i czekać lub udać się na wiadukt, ale sentyment do tego miejsca i tak pozostanie.
Szczerze nie wiem, jak ja tutaj przyjechałem do Ostródy, to ta kładka już była zamknięta, także niestety tak wygląda sytuacja ze mną. Nie wiem jak inni Ostródzianie, aczkolwiek słyszałem przed chwilą na ulicy, jak y, dwójka no, troszeczkę starszych mężczyzn y, mówiło sobie, że y, ta kładka powinna już iść do rozbiórki, bo jest w stanie tragicznym.
Nie wiem, dla mnie to bez różnicy. Po prawdzie mówiąc, mam tam most, żeby przejść do domu. Mam blisko obok domu, temu nie mam różnicy, ja sześć lat jestem tu i za sześć lat jakoś go nie odnowili i żyję bez tego.
Powinna być tu kładka, bo nieraz długo się czeka właśnie, żeby przejść przez tą kładkę i iść na drugą stronę. No, wolałbym, żeby ona była.
Trochę będzie pan za nią tęsknił?
Na pewno, na pewno.
No fajnie by było, żeby było otwarte, a teraz jest zamknięte. No ja nie wiem, naprawdę, ja nie jestem ze Ostródy, ja tu bywam raz, raz na rok, więc ja nie wiem.
Dla ciebie bez różnicy.
Tak.
Dla mnie była bardzo przydatna, dlatego że jak przejazd jest zamknięty, a często gęsto i dziesięć minut, nie, no to mimo, że nie mam dwudziestu lat, ale szłam na kładkę i przechodziłam kładką. Zdałoby się poprawić.
A pani jakie ma zdanie na ten temat?
Tak samo kładko się chodziło, ale i lepiej było w ogóle. Lepiej było.
Nie gasną pytania o złom, który z kładki pozostanie. Mieszkańców zastanawia powód decyzji władz. Niektórzy doszukują się tak zwanego drugiego dna.
Przetarg na samą rozbiórkę będziemy w taki sposób ogłaszać, żeby jednym z elementów, nazwijmy to wynagrodzenia, była również cena tego, co z tej kładki pozostanie, ale to jest jeszcze melodia przyszłości. Na pewno to ujmiemy w taki sposób, żeby był to element tego przetargu.
Dziś kładka jak wygląda, każdy widzi. Jak się ją pokonywało, wielu pamięta, a jak będzie bez niej wyglądał ostródzki krajobraz, przekonamy się za kilka miesięcy. Decyzja zapadła.